W dzisiejszych szyciowych wiadomościach pokażę Ci, jak naszyć aplikację Renifera. Plik z aplikacją znajdziesz w linku, który załączony jest do filmu. Oczywiście nie zapomnij potwierdzić swojego adresu e-mail. Tak wygląda aplikacja. Będzie to świąteczny reniferek. Rzeczywiste wymiary aplikacji mieszczą się mniej więcej na szerokość 15,5 cm, na długość 21,5. Tutaj jest tylko pogląd tej aplikacji, natomiast tutaj są wszystkie elementy łącznie z opisaniem, natomiast w skali 1 do 1, tak żeby aplikacja wyszła właśnie w wymiarach 21 na 15,5 cm. Te wszystkie elementy najpierw trzeba wyciąć z papieru. Patrząc na aplikację i na kolorystykę aplikacji, potrzebujemy filc jasno-beżowy, filc brązowy na rogi, filc czarny tak naprawdę tylko na oczka, czerwony na nosek i na buźkę oraz biały również na oczka i na kawałek uszka. I teraz tak, te główne elementy, jak twarz i ucho 1, czyli te większe, wycinamy z tego filcu beżowego. Ucho 1 wycinamy dwa razy. Można sobie odrysować nawet długopisem na lewej stronie i wszystko powycinać. Pamiętaj, że jeżeli odrysowujesz, to musisz jedno uszko odrysować tak, żeby napisy były widoczne na prawej stronie, a drugie uszko w ten sposób. Jeżeli odrysowujesz oczywiście długopisem bądź też jakimś pisadłem, że tak to nazwię, niezmywalnym. Bo my tą stronę potraktujemy jako lewą. Filc jest o tyle fajny, że można go na prawej i na lewej stronie tak samo wycinamy. Teraz w ten sam sposób rogi odrysowuję i tak naprawdę wszystkie pozostałe elementy. Wiem, że te elementy takie czarne, które mają być oczkiem, one są malutkie. Tak naprawdę wystarczy, że wytniesz małe kółeczko, one dwa takie same, one nie muszą być jakoś bardzo dokładne z tym, ale te białe oczko, bo jest oko 1 i one ma być z białego i oko 2, które ma być z czarnego. 1 i drugi i wycinamy wszystkie elementy. Teraz, jak już mamy wszystkie elementy wycięte, ja już sobie je pospinałam, żeby mi się nic nie pogubiło, zaczniemy naszywać. Najpierw małe oczko na oczko duże. Tak naprawdę możesz je przyszyć tutaj całkiem na dole, ale Żeby na przykład twój renifer był śmieszny, może mieć zeza i możesz je przyszyć tutaj, bądź może patrzeć na przykład w jedną którąś stronę. Także gdzie ty ustawisz czarne kropeczki, to jest twoja inwencja twórcza. Ja ustawię na bok, będzie się patrzył nasz renifer na bok i po prostu tutaj czarną nitką od góry przyszyję w pionie tą kropeczkę. Nie dookoła. Tutaj te małe elementy są dosyć trudne. Te oczko przyszyję jednak w dwóch miejscach ze względu na to, żeby one się trzymało. Zwróć uwagę, że ja troszeczkę tą czarną kropkę odsunęłam od brzegu białego oczka, ze względu na to, żebym tutaj mogła potem swobodnie przeszyć białą nitką. Tutaj trzeba ostrożnie te czarne kropeczki przyszyć, bo te elementy są akurat bardzo malutkie. Teraz rozplanujemy sobie na twarzy nosek, przypnę, nasz uśmiech, również go przypnę i oczka. Oczka mogą być na przykład przy samym nosku, bądź tak jak na rysunku troszkę wyżej. I tutaj już te elementy musimy naszyć dookoła, czyli oczka białą nitką dookoła i nosek i buźka czerwoną nitką dookoła. Co jest ważne, zaczęłabym od czerwonej nitki, ponieważ oczka jak przyszyję białą nitką, to kolejnym etapem będzie naszycie jednego uszka na drugie i nie będę musiała dwa razy zmieniać nitki. Spinam praktycznie tutaj ten poziomy brzeg do poziomego brzegu, bo potem zacznę już układać w całość. Tutaj zobacz, zwróć uwagę też, że przy tych małych elementach ja tak naprawdę ruszam kołem zamachowym, żeby je naszyć na siebie. Jeżeli masz dobrze ustawiony ścieg w maszynie, <clears throat> to nie jest ważne, jaką masz nitkę od spodu. Ja od spodu mam cały czas białą nitkę. Filc ma to do siebie, że on się nie strzępi, tutaj nie trzeba nic obrabiać, wystarczy szyć bardzo blisko brzegu, żeby Wszystko było ładnie naszyte. Elementy aplikacji mam już przygotowane. Teraz czas je poskładać jedno na drugie i naszyć na element, na który chcesz naszyć taką aplikację, czy to na bluzę, czy na poduszkę, czy na Jaśka. To wszystko zależy od Ciebie. Miejsce, w którym chcesz naszyć aplikację, od lewej strony należy podkleić flizeliną bądź wkładem odzieżowym. Teraz musimy rozplanować naszą aplikację. Sugerujemy się tutaj rysunkiem pomocniczym. Musimy to wszystko poprzypinać jedno na drugie. Niżej troszkę damy. Nikt nie powiedział, że te rogi muszą biec tak. Mogą być troszeczkę wyżej. To już od Ciebie zależy, jak Ty tutaj <clears throat> poukładasz te elementy. I uszka. Uszka też muszą wejść pod. Też może być tak, że jedno uszko będzie u góry, drugie na dole. Teraz przypinamy uszko, jedno, drugie i przypinamy nasze rogi, a całą twarz zabieramy. W pierwszej kolejności też sugeruję, żeby naszyć tutaj rogi dookoła ciemną nitką. Kolejno uszka. Tutaj tych brzegów nie musisz przyszywać, wystarczy tutaj same brzegi, ponieważ kolejno nałożymy naszą odszytą buźkę i tym samym kolorem co uszka naszyjemy buźkę dookoła. Rogi i uszka zostały przyszyte. Teraz przyczepiamy naszą odszytą buźkę i przyszywamy dookoła, tak żeby przekryła tutaj brzegi uszek i rożków. Tak naprawdę moja aplikacja jest już wykonana. Jest to podstawowa wersja, natomiast Ty możesz naszyć jeszcze kokardki. Zamiast renifera będziesz miała wtedy reniferkę, bądź też na przykład pomponiki imitujące bombki i aplikacja staje się aplikacją trójwymiarową.